Dobry wieczór, dwudziestego pierwszego marca dwa tysiące dwudziestego piątego. Międzynarodowy Trybunał Stanu dla Piotr Jędrzejewski, Magdalena Białas, Beata Ostrowska. Z firmy e, Sąd Rejonowy w Gdańsku. E, tutaj e, oczywiście za wszystko, czyli utrzymywanie systemu niewolnictwa, handel niewolnikami, bezpośrednie podpięcie umową handlową z firmą, z korporacją Poland Republic of, która ma udowodnione utrzymywanie systemu niewolnictwa, handel niewolnikami, eksperymenty medyczne, handel dziećmi, eksperymenty wojenne. No tak. Czytamy dokumenty, kochani, bo każda taka, tutaj już mamy zakończone sprawy, czyli kasacja tutaj następuje czegoś takiego jak postanowienie, gdyż pan Przemysław Pojawa z numeru P S L z daty urodzenia jest korporacją, która jest zamknięta i została skazana na dożywotnie sprzątanie po sobie, więc, więc nie mogła być, nie mogła być obecna podczas wydawania zgody na jakiś paszport, postanowienia w ogóle przez sędziego, który od dwa tysiące ósmego roku jest oficjalnie firmą prywatną, zarejestrowaną w, wszystko jest w doktrynie Clearfield, dostępnej na dyskach Google Drive w wiadomościach przesłanych. No, bezpośrednia praca dla okupanta ziemi, który ma udowodnione tutaj no, handel niewolnikami, a już nie pomijając fakt, że domniemany prezydent Andrzej Duda jest ścigany z urzędu za, ma brak uprawnień do sprawowania jakichkolwiek publicznych urzędów. Także to tyczy się wszystkich urzędników w Poland Republic of, czyli w korporacji, która przykryła się przed narodem, pod narodem i, i zarządzała całą tutaj y, infrastrukturą i tym wszystkim. My to odzyskaliśmy, przejęliśmy to od Watykanu i od tych korporacji U S A. I tu jest pełna dokumentacja prawna też przejęcia ziemi, kochani. Więc y, ja radzę wszystkim czytać te dokumenty. I tu, jest, tu na, następuje kasacja, tu są, tu są kasacje i tu jest na jakiej podstawie te kasacje są, tych wyroków. To są bardzo grube kasacje, bo tutaj nie może brać udziału w przedsięwzięciu takim jak jakieś postanowienie w jakimś sądzie. Przecież te sądy są już, kochani, to są firmy, które mają udowodniony handel niewolnikami, bezpośrednie umowy z Korporacją Poland Republic of, to już jest przejęte, ta cała infrastruktura i każdy rdzenny, rodowity zarządza tam w tym budynku i, kochani, sprzątamy po sobie. <clears throat> Tutaj wydawanie jakichkolwiek y, przepustek y, portowych na podstawie prawa morskiego i przepisów y, zdelegalizowanego i zamkniętego Imperium Rzymskiego, które zamknęło się dwudziestego pierwszego czerwca dwa tysiące jedenastego roku, kochani, no to jest, to jest łamanie prawa wszędzie, już o, nie, nie wspominając o konstytucji, czyli no, y, no, no zamach stanu, po prostu Międzynarodowy Trybunał Stanu jest wtedy dla takich istot i tu jest wszystko opisane pięknie w takim y, obrazie kasacji tylko, co można, ile można bardzo ciekawych y, na podstawie dokumentu, który tak naprawdę jest dowodem przestępstwa, tutaj teraz na ziemiach, czyli każde postanowienie jakiegokolwiek sądu i tak dalej, jest dowód przestępstwa, czyli brania udziału w, y, w organizowanej grupie przestępczej o charakterze zbrojnym na ziemiach odzyskanych. To jest już bezpośredni atak na życie. Więc to już jest zamach stanu, także no, Trybunał Stanu, wszystko zgodnie z postanowieniami, dekretami i nakazami. Czytam. Czytam wszystko. Więc yy, no, korzystanie z weksla handlowego w tym przypadku Nikodema Pojawy, który ma wszystkie odszkodowania i reparacje już y, oddane i on wie, na jakie konto ma oddane, bo on do, otrzymał dokumenty, czyli on wie, gdzie ma zdeponowane wszystko, co korporacje mu zabrały, bo oczywiście otrzymał dokumentację i wie, gdzie są jego pieniążki jako rdzenny, rodowity może po nie sięgnąć, bo ta korporacja Nikodem Pojawa już jest zamknięta. Ona jest y, zamknięta za właśnie udział w, w utrzymywaniu systemu niewolnictwa, tak, tak samo jak e, korporacja Magdalena Białas i korporacja e, Piotr Jędrzejewski. Więc no, okradacie się, kochani, z własnych weksli, łamiecie prawo, bo y, przepisy to nie prawo. Y, Prawo handlowe was obejmuje, bo jesteście firmami, więc jesteście zarejestrowani w jednolitym kodeksie handlowym U C C w Stanach Zjednoczonych. Podlegacie prawu jurysdykcji U S A, czyli musicie robić wszystko zgodnie ze wszystkimi wyrokami Sądu Najwyższego, a tam jest taki wyrok przesłany w dokumentacji, który jasno stwierdza, że nie ma jurysdykcji w ogóle. To pismo samo wysłane do rdzennego rodowitego, który jest tutaj, to już jest no, kolejny raz, bo oczywiście to, też tam otrzymaliście rachunki ostateczne i informacje grzecznościowe zgodnie z prawem U C C i informuję, że wasze weksle już są pozabezpieczane, wszystko do siódmego pokolenia w linii prostej, więc wy, kochani, bawiąc się w takie jeszcze jakieś paszporty, kredyty, alimenty, Oddaj mi, zrób mi tamto, kochani, jesteście, wszyscy macie weksle handlowe i tu nie ma się o co już kłócić, tylko sięgnąć sobie po swoje. To są odszkodowania i reparacje, z których i tak korzystacie teraz, kiedy jesteście podpięci pod korporację Poland Republic, ona ściąga z waszych weksli cały czas pieniądze, pompuje pięć tysięcy dolarów na, za każdą godzinę waszej, waszej, yy, waszej niewoli w systemie niewolnictwa, więc to wszystko, co oddał Watykan, jest zdeponowane, to wszystko, co oddały korporacje, jest oddane, łącznie z infrastrukturą, więc sięgamy po swoje, we wszystkie gminy, wszystkie powiaty, wszystko zgodnie w dokumentacji, co zostało zabrane, to zostało już zwrócone nam, więc yy, świadomości, kochani. Świadomości. To tak od, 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 od Jam jest Przemysława, który tutaj rdzenny rodowity czyta i, i wdzięcznością, no oczywiście fundusz wszystko, postanowienia są, nakazy są, rozliczenia też są, tam są międzynarodowe taryfy odszkodowań. Zresztą Międzynarodowy Trybunał Stanu to już jest przejęcie całego mienia za, za utrzymywanie systemu niewolnictwa tutaj na ziemi, a każdy z was, kochani drodzy urzędnicy i ci, którzy też ich karmią, za tą nieświadomość, no bierzecie udział w spektaklu utrzymywania tego z, z własnych pieniędzy, z własnych weksli, które zostały odzyskane już dla was. Także no, radzę czytać dokumenty, bo warto. Warto się zapoznać z prawem i wiedzieć, że to już wszystko jest pozamykane prawnie, a my to tylko przez swoją nieświadomość utrzymujemy, także sięgamy po swoje i, i tak, tu jest jeszcze, tu będzie gdzieś jeszcze chyba rachuneczek jakiś, bo tu był chyba z funduszu wysłany. Tak, jak to wygląda, jak, jak rachunki są wysyłane, bo to wszystko tutaj jest wysłane z dowodami, kochani. To jest, tutaj mamy taki o, no, plik pięknych kwestii, no, pięknych kwestii, bo sprawy zakończone, powysyłane pięknie rachunki z ładnym opisem, że wszyscy wszędzie tu jest łamane prawo, że utrzymujecie system niewolnictwa, no takie było, yy, to było takie, no, w, to jest takie kompletne wszystko. Zresztą to jest na dysku Google Drive, więc to, co zostało wysłane, więc zdrawiam, jam jest Przemysław i no, świadomości, świadomości, ale cudowny przekaz uświadamiający, że na każdym poziomie tutaj wszystko, co jest związane z utrzymywaniem systemu niewolnictwa, konieczność, sięgamy po swoje, sięgamy po swoje, brać nadal w tym udział, wiedząc, że tu wszystko jest zabezpieczone wekslem handlowym, wszyscy są pozabezpieczani tu, y, sam Andrzej Duda nie może wykonywać żadnych funkcji publicznych, bo ma przecież y, ogłoszone, to jest w Sejmie przez Senat, no, łamanie prawa na każdym poziomie tutaj. Kto podpisuje to, dla kogo? Szef korporacji właśnie ma udowodnione, że nie może pełnić żadnych funkcji publicznych, dlatego że jest właśnie szefem tej organizacji jako firma z imienia i nazwiska numeru PESEL, którą zwolnił e, Watykan jako kanoniczną osobę prawną, więc e, za kim się podpisujesz, za kim idziesz, no pełna odpowiedzialność. Pozdrawiam, jam jest Przemysław.
Proszę tutaj. Proszę. Jak przygotowane wszystko. Gdzie zostało wysłane wszystko. Wszystko. A tu to już ktoś nowy bierze udział. Aha, czyli znowu wzięli kolejnego sędziego wzięli do tej, do sprawy paszportu. No kochani, no uruchamiamy taką machinę, w ogóle tracimy czas na coś takiego, co w ogóle jest bezprawne. Sam paszport sam w sobie już jest jak, jako dokument, to już jest w ogóle, no jest akceptowalny wszędzie, ale to jest na odwrotności działa. To jest, to jest jedna z pieczątek systemu niewolnictwa. Tutaj mamy Universal Pass, to jest wszystko już, kochani, yy, prawnie odebrane. Wszystko, na wszystkich poziomach, więc tylko korzystajmy z tego, bo taryfę międzynarodową też radzę wszystkim przeczytać, co się tu dzieje w tych urzędach, co się tu dzieje wszędzie. Także no, radzę taką głęboką refleksję sobie tego wszystkiego zrobić tak indywidualnie każdy. Także zdrawiam jeszcze raz, jam jest Przemysław.